Witam Was ponownie bardzo serdecznie, mówi Shade, a to kolejny odcinek z cyklu o Duel of Champions. Znowu zajmę się bohaterem twierdzy, a właściwie bohaterką, mianowicie Shaar, Zaklinaczką Niebios. Tym razem po raz pierwszy na kanale akurat ta bohaterka bliżej omówiona. Jeśli chodzi o jej zdolność specjalną, no to odrzucając kartę z ręki, możemy dwa wskazane sojusznicze stworzenia wzmocnić, dając im plus jeden do ataku aż do końca tury. To w tym deku może się przydać, chociaż nie jest to jakimś takim, jakąś taką podstawą specjalną. W ogóle jest to bohaterka bardziej mag niż wojownik, ma troszkę mniej życia, bo osiemnaście, a nie dwadzieścia, w ogóle nie ma piąstek. Ma za to dwie flaszki magii, jedną chorągiewkę przeznaczenia, no i aż trzy szkoły magii, czyli tak jak typowy bohater mag mieć powinien. O co chodzi w tym deku? Przede wszystkim opiera się on na czterech sztukach właściwie chyba naj, najsłabszego stworzenia twierdzy, Kocię Wojownik. Ma szybki atak, czyli tak samo jak poszukiwacz śmierci Spao, zaraz po wystawieniu na planszę może jeszcze w tej samej turze zaatakować. No ile zostanie wcześniej wzmocniony, bo jak tu widzimy ma tylko zero, mm, ma zero ataku bazowego. Za to nie wymaga piąstek w ogóle. Jeśli chodzi właściwie o docelowe statystyki tego deku, no to piąstki rozwijamy maksymalnie do dwóch, chorągiewki do sześciu, znaczy buteleczki magii do sześciu, a chorągiewki do czterech bodajże, tak chyba najdroższy łód szczęścia, tak, ma cztery chorągiewki. No dobrze. Wracając jeszcze do podstawy tego deku, o co tu chodzi. No więc ten deck jest troszkę nietypowy z tego względu, że mm, rzadko w którym deku chodzi o to, żeby nasz bohater odniósł jakieś tam obrażenia. Zwykle się bronimy przed odnoszeniem obrażeń. Tutaj wręcz jest to pożądane, żeby zejść z ilością H P w nasz, u, naszego, u naszej bohaterki do pięciu y, lub mniej. Wtedy będziemy mogli po prostu użyć łutu szczęścia, który jest podstawą tego deku, cztery sztuki, desperackie natarcie. Jest to łut szczęścia twierdzy, oczywiście. Na czym on polega? Do końca tury wybrane stworzenie otrzymuje plus jeden do ataku. Jeśli jednak nasz bohater ma pięć lub mniej zdrowia, wybrane stworzenie zamiast tego otrzymuje aż plus cztery do ataku. No i właśnie to na tym polega. Najpierw bronimy się, staramy się kontrolować obrażenia, jakie zadaje nam przeciwnik. Część z nich oczywiście przepuszczamy na naszą bohaterkę. Kiedy będziemy mieli dostatecznie dużo kart i nasze życie na poziomie pięć lub trochę mniej, właśnie wystawiamy wtedy kociem wojownik, kociem wojownika. Dopalamy tym właśnie tymi łutami szczęścia. One niewiele kosztują, chociaż trochę jednak dosyć sporo chorągiewek wymagają. Dopalamy tymi łutami szczęścia, no i atakujemy wtedy przeciwnika. Także ten deck ma takie trochę cechy deku O T K, trochę stall deck, czyli taki mm, blokujący, kontrolujący. No więc jeśli chodzi o te cechy stall, no to tak jak tutaj widzimy, mamy cztery kamienne tarcze, które blokują mm, obrażenia zadawane naszemu bohaterowi w danej turze. Mamy też cztery ołtarze cieni, które z kolei uniemożliwiają atak jednostkom przeciwnika. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Zastanawiałem się z początku, dlaczego zamiast drzewców z Mrocznej Kniei nie ma w tym deku e, chociażby taki sam koszt w surowcach. Dlaczego nie ma tu bojowych olifantów? No ale doszedłem do wniosku, że widocznie ta ilość piąstek w postaci trzech to już jest za dużo, żeby ten deck był w miarę efektowny. Musimy przecież przede wszystkim magię i chorągiewki rozwijać. No a ta kreatura w zasadzie chodzi, jest tutaj po to, żeby przede wszystkim mieć jakiś sposób na jednostki, które są odporne na magię, jak na przykład Mizukami albo łamacz z klanu Czarnej Czaszki. I wtedy po prostu poświęcamy tego blokera, tego drzewca przy pomocy ołtarza ofiarnego, no i mamy jakiś sposób właśnie na takie jednostki. Jest tu cała masa też mm, czarów A O E, które zadają mm, obrażenia obszarowe typu trzęsienia ziemi, cztery roje insektów, mm, zakazany płomień, no i co za tym idzie oczywiście dwóch magicznych przekupniów, żeby móc ten płomień wyszukać w razie potrzeby.
Ten zakazany płomień wypełnia poniekąd lukę między właśnie rojami insektów a dosyć drogimi Armagedonami, czyli tak tura piąta, od piątej do siódmej ten zakazany płomień może nam się przydać. Co tu jeszcze znalazło się ciekawego w tym deku? Mhm. Może na temat słabych punktów tego deku. No zdecydowanie zaklęcie uścisk ziemi może nam tutaj troszkę popsuć szyki. Uścisk ziemi oczywiście odbiera naszym jednostkom szybki atak. No więc jeśli chodzi o sposób zaradzenia temu, no ja u siebie nie mam takiej karty, ale powinna tutaj jeszcze w tym deku znaleźć się przynajmniej jedna sztuka ceny pustki. Dzięki tej karcie, płacąc dodatkowo w punktach życia tyle punktów życia, ile wynosi koszt przywołania, powiedzmy, ile wynosi koszt użycia karty. No w tym przypadku, jeśli chcemy się pozbyć uścisku ziemi, to ten koszt wynosi dwa, także poświęcając dwa punkty życia, no i używając tej karty, możemy właśnie zdjąć ten uścisk ziemi przeciwnika. No i dzięki temu nasze kocie, nasze kocięta wojownicy będą mogli, będą mogły zaatakować. Mm, także jeśli, a jeśli chodzi jeszcze o cztery wydarzenia, których tutaj brakuje niestety w moim deku, ale też y, powinny się tu znaleźć, to oprócz czterech tygodni surowości, które tam będą spowalniać nieco, utrudniać wystawianie jednostek przez przeciwnika, to jeszcze powinny się tu znaleźć cztery dobierałki kart, które przyspieszą nam mm, przewijanie naszej talii, dobieranie nowych kart, których akurat potrzebujemy. I chodzi tutaj o Noc Wschodzącego Księżyca. Jest to też jedna z najnowszych kart. Płacąc dwa surowce i odrzucając z jakieś zaklęcie, łódź szczęścia oraz stworzenie z ręki, dobieramy cztery nowe karty. Także to jest taka dosyć ciekawa dobierałka. No w tym deku sprawdza się całkiem nieźle. Okej. Co tu można jeszcze na temat tego deku powiedzieć? No w sumie sześćdziesiąt cztery karty powinny być razem z tymi, których, które wymieniłem przy pomocy ołtarzu życzeń. Jest to deck, który też opiera się na kosmicznej osobliwości, czyli odrzucając tą kartę, Czy to przy pomocy wcześniej wspomnianego wydarzenia Noc Wschodzącego Księżyca, czy to przy pomocy mm, zdolności specjalnej Shaar. Po prostu wtasowujemy karty z cmentarza do swojej biblioteki z powrotem. Także mamy, jak nam za-, zaczyna brakować kart, to mamy możliwość, żeby z powrotem je wyciągnąć z cmentarza. Co tu jeszcze ciekawego mamy? No dosyć mocne blokery, cierniowe bestie, też niewiele piąstek wymagają, są odporne na magię, więc obrażenia magiczne będą e, redukowane o połowę, zaokrąglając w dół. Mm, hmm. Mamy tutaj też jedno osuwisko. To w zasadzie pełni rolę przede wszystkim mm, na wypadek, gdyby przeciwnik dysponował takim budynkiem jak e, wieża pradawnych, które, który zwiększa mm, odporność na zaklęcia, odporność na obrażenia magiczne jednostkom przeciwnika, no to możemy taki budynek właśnie zniszczyć przy pomocy tej karty. Poza tym, no zaraz, gdzie ta karta jest? O, tutaj. Poza tym, no może to służyć jako, taka, jako taki droższy, ognisty pocisk. No ale w zasadzie, jeśli przeciwnik nie ma, nie dysponuje budynkami, no to równie dobrze tę kartę odrzucamy, kiedy mamy możliwość przy pomocy poprawionej taktyki. No i Armagedony oczywiście do czyszczenia później stołu. Heleksjańscy bibliotekarze, żeby tam szybciej dobierać karty, też w charakterze takich słabszych blokerów. No jest to talia dosyć ryzykowna. No. Tutaj jeśli przeciwnik pod koniec ma jakiegoś tam pał, jakąś dopałkę, no to możemy przegrać. No jest tu jeszcze dwa kryształy mocy się znalazły, żeby przy pomocy tańszych zaklęć dwa razy większe obrażenia wywoływać w szeregach wroga. Cztery obozowiska też do szybszego przewijania talii, dodawania surowców. Prosty przykład, w piątej turze rzucamy obozowisko, do tego kryształ mocy, no i powiedzmy rój insektów. No i mamy dosyć mocny czar, zadający sześć punktów obrażeń wszystkim stworzeniom. Hmm, jeszcze patrzę, czy tutaj jakaś karta pozostała bez uwagi, ale wydaje mi się, że na temat każdej powiedziałem, co tam, co trzeba. Także teraz przejdziemy do pojedynku, jak to wszystko działa, jak to się sprawdza. Uważam, że całkiem ciekawie to wyszło. No więc zaczynamy pojedynek.
Cook, grający Shaar, w zasadzie mógł już w pierwszej turze wystawić kocię wojownik, ale nie o to chodzi w tym deku. On trzyma te karty na razie do ostatnich tur, żeby pod sam koniec dopiero wystawić. Na razie nie chce jej tracić. Zamiast tego wystawia bibliotekarza, dobiera sobie kartę i nawet nie stara się blokować tych początkowych ataków Kelthora. Na razie w kontrolowany sposób dopuszcza obrażenia swojej bohaterki. O, jeszcze tutaj jeden punkt obrażeń sobie zadał, korzystając z wydarzenia przeciwnika. Jarmark Cieni, dobrał dodatkowo jedną kartę. Przeciwnik może nawet nie wie za bardzo, o co tu chodzi w tym deku. Shaar po prostu robi swoje, atakuje. No w tym wypadku Shaar już troszkę bardziej agresywnie. Pozbywa się przy pomocy dwóch trzęsień ziemi nadmiaru jednostek. To jest taki deck zdecydowanie dla masochistów. Jeśli nie przeszkadza nam, że troszkę na naszego bohatera poobijają, no to może nam się spodobać taki deck. No ale tutaj już widzimy kamienna tarcza. Tym razem obrona. Szósta buteleczka magii, no i do akcji wkracza pierwszy Armagedon. Poszukiwacz śmierci z Pałą. Tutaj Kelthor może się spodziewa, że jest to jakiś deck O T K po sposobie gry Cooka. No tu bloker. Kelthor decyduje się poświęcić dwa zaklęcia, żeby pozbyć się tego blokera, no i wbija kolejne dwa punkty obrażeń Cookowi. No teraz byle Pao wystarczy by w zasadzie, żeby wygrać. Jednego użył tam w poprzednich turach. Tutaj ołtarz cieni pomoże, nawet jeśli przeciwnik ma na ręku Pao, to nie będzie mógł nim zaatakować. Teraz Księżycowy Feniks, czyli zbanowanie, poświęcenie trzech kart z cmentarza, żeby go przywołać.
No i kolejny Armagedon, odwołuje go z powrotem na rękę. Dobranie karty. W tym momencie zdecydowanie Pał by się przydał i zakończyłby ten pojedynek na korzyść Kelthora. No teraz wystarczył rój insektów. O i tutaj widzimy dobranie czterech kart za pomocą właśnie tego nowego wydarzenia, Noc Wschodzącego Księżyca. Najpierw Cook poświęca, odrzuca trzy karty. Wśród nich odrzuca także kosmiczną osobliwość, która powoduje, że, te, że ta reszta kart, które odrzucił, zamiast na cmentarz trafiają, trafiają z powrotem do biblioteki. No, kosmiczna osobliwość oczywiście po użyciu w ten sposób zostaje zbanowana, także nie wróciła z powrotem do biblioteki. W tym meczu już jest nie do użycia. Tutaj ciekawe zagranie. Z jednej strony Kelthor wystawił tego łamacza czarnej czaszki odpornego na obrażenia od zaklęć przeciwnika, ale zaraz potem zdecydował się użyć trzech ognistych pocisków tylko po to, żeby móc później te karty poświęcić z cmentarza, przywołać z powrotem księżycowego Feniksa. No, oczywiście Cook był gotowy na taką ewentualność właśnie pozbycia się tego łamacza przy pomocy ołtarza ofiarnego, co też właśnie zrobił. Kelthor zastanawia się, co zrobić, no i niestety popełnia fail. Chciał użyć wiatru z ojczyzny, który powinien jednostkę Cooka, jednostkę Shaar wtasować z powrotem do jego biblioteki, ale z powodu zakotwiczenia cierniowa bestia opiera się właśnie działaniu tego zaklęcia. No i tutaj się nie udał ten manewr. Dodatkowo kamienna tarcza cały czas chroni Cooka. Teraz jeszcze ołtarz cieni, błyskawica.
Kula ognia. Hm. Nie wiem, czy nie, nie łatwiej było po prostu przestawić tego księżycowego Feniksa. No widzimy tutaj takie różne mm, potknięcia Kelthora. Także nawet pomimo tej dużej przewagi w punktach życia, jednak popełnia tutaj dosyć poważne błędy. Nie wiemy, czy nie będzie to kosztowało go meczu na koniec. Poświęcenie kolejnych trzech kart. Za każdym razem, kiedy ten księżycowy Feniks ląduje na planszy, kolejne trzy karty są zbanowane z cmentarza Kelthora. O, i teraz właśnie widzimy to, o czym mówiłem na samym początku, czyli takie podstawa tego deku, no więc desperackie natarcia na kocim wojowniku. No i Kelthor w jednej turze zostaje sprowadzony do czterech punktów życia. No teraz Cook traci swoją kamienną tarczę. No a tutaj widzimy już znowu użycie desperackiego natarcia. Znowu obrażenia zadawane przez kocię wojownika wzrastają do czterech. No i to pozwala dobić właśnie Kelthora. Także dosyć niespodziewany, niespodziewane zakończenie, zważywszy na to, że, że Shaar kierowana przez Cooka miała tylko dwa punkty życia. No, mi osobiście podobał się ten deck, ten pojedynek taki dosyć ciekawy. Może nie jest to jakiś op deck, ma pewnie sporo mm, słabych punktów. No ale taka ciekawostka, jak ktoś chce się pobawić. Widzieliśmy tu w użyciu sporo właśnie takich nowych kart, też w nowy sposób. No nic. Ja się z wami już żegnam, komentował Shade. Zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów. Cześć!